Witam serdecznie. A dzisiaj w siódmym odcinku z Beatą Miłkowską porozmawiamy na temat autyzmu, chorób neurodegeneracyjnych, Parkinsonie, Alzheimerze, S M i tego typu sprawach. Witam Cię.
Witam również.
Ponoć to są choroby nieuleczalne.
Tak się mówi, ale praktyka pokazuje inaczej.
Tak.
Chociaż niektórym ciężko w to uwierzyć, ale faktycznie to są choroby, z których można organizm wyprowadzić.
Mhm. Czyli medycyna sobie nie radzi, tak klasyczna, a skoro sobie nie radzi, to nazywa to nieuleczalnymi i trzeba kupować przez resztę życia tabletki.
Myślę, że właściwie chodzi o to kupowanie.
Tak. No to teraz tak, jaki jest mechanizm powstawania tego typu dolegliwości?
Generalnie jest takim tematem poddanym wielkiej dyskusji szczepienia.
Mhm.
I cokolwiek ktokolwiek by nie powiedział, to przychodzą do gabinetu mamy z dziećmi, które po konkretnych szczepionkach mają bardzo podobne objawy. Jakbym prowadziła statystykę jakąś, to byłoby ewidentne. Wiem, że niektórzy logopedzi prowadzą takie statystyki, z których jasno wynika, że kolejna szczepionka, powiedzmy w ósmym miesiącu, w jedenastym czy dwunastym miesiącu i dziecko się zatrzymuje, przestaje się rozwijać, przestaje, zanika kontakt z rodzicami, przestaje mówić, jeżeli już mówiło, i zaczynają się zaburzenia, które później są diagnozowane jako autyzm. Czasami to się dzieje troszkę w późniejszym wieku. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę z tego, że szczepionki mają tak zwane koadiuwanty, a też mają coś, co się nazywa metale ciężkie. W pierwszej dobie życia dziecko dostaje szczepionkę, której zawartość aluminium samego e, przekracza dwudziestokrotnie normę dla dorosłego człowieka na bodajże dwa czy trzy, trzy lata.
W takim małym...
W takim małym, i to takie małe ciałko, tak?
Mhm.
Dlatego robi się to od razu, tuż po urodzeniu. Ja bym się nigdy nie zgodziła na to. To, to jest dziecko, którego w ogóle nie ma żadnego układu odpornościowego poza tym, co odziedziczyło od mamy. I wtedy już, już te ciała są no, biedne, są podatne, tak? Potem te szczepienia się powtarza, powtarza. Ja już tutaj nie chcę podawać anegdotek, bo szczepionki takie nie można oddać do badania. Były kiedyś badane pod pretekstem, że została oddana szczepionka dla zwierząt do badania. Na cztery sztuki dwie były bardzo toksyczne, dwie były dobre, więc na czym to polega, ja nie będę wnikała w ten temat, bo, bo to są godziny do rozmowy, do dokumentowania. Zresztą Jest doktor Hubert Czerniak, który o tym bardzo dużo mówi i, i myślę, że to, to wystarczy.
Tak.
Natomiast tutaj chciałam zaznaczyć, w momencie, kiedy do organizmu docierają metale ciężkie i dostają się do komórek nerwowych w mózgu, powiedzmy. Jak to wygląda? Można sobie to zobaczyć na filmiku na YouTubie, jak rozwija się komórka nerwowa. Akurat ślimaka, ale to działa dokładnie tak samo, się rozwija komórka nerwowa u człowieka. Ona rośnie, jest otoczona otoczką mielinową i ona po prostu wydłuża, żeby tworzyć nowe receptory, te dróżki neuronów. I w momencie, kiedy w jej pobliżu daje się mikroskopijną, laboratoryjną taką ilość rtęci lub aluminium, to co się dzieje? Ta osłonka zaczyna się wycofywać. Ona zanika, natomiast włókienka, które są we, wewnątrz tego układu nerwowego, tak jak, tak jak kabel, tak druciki, jakby się zdjęło osłonkę, to druciki tak sobie swobodnie e, pływają.
Mhm.
I teraz, jeżeli obok są takie same komórki pozbawione osłonki mielinowej, to w momencie, kiedy te druciki się ze sobą stykają, powstaje reakcja, powstaje przebicie, które w rzeczywistości odbija się na, no, u dzieci autystycznych na stanach zapalnych, ale na braku kontroli tego, co się dzieje.
Mhm.
To samo się dzieje u ludzi starszych, bo my wiemy już od bardzo dawna o tym, że metale ciężkie powodują właśnie choroby starcze, bo są uzbierane przez całe życie, a tego organizm sam się nie pozbędzie, a u dzieci po prostu poprzez szczepienia to się dzieje.
Mhm.
No i to, i to
Tak, jeszcze, jeszcze trzydzieści lat temu powiedzmy garki aluminiowe były takie znane.
Tak, oczywiście. Ja sama kiedyś w dzieciństwie jeszcze jadłam z garków aluminiowych. I to, i to aluminium do dzisiaj siedzi, ono samo nie wyszło. Aluminium jest takim metalem, którego nie ma w żadnym y, organizmie żywym na całej naszej planecie.
Mhm. Tak.
Więc organizm sobie z nim nie potrafi poradzić. I teraz jeżeli dochodzi do tych zwarć wewnątrz, to są dokładnie te objawy w mniejszym lub większym stopniu widoczne na zewnątrz. Jak słuchałam kiedyś relacji dziewczyny, która autystycznej, która już dorosła, mówiła, że ona po prostu miała taki, taki chaos, taki ból w głowie, że waliła głową w podłogę, żeby nie czuć tego bólu, bo to było mniej bolesne niż to, co ona czuła. A generalnie autyzm, autystyk różni się od normalnego człowieka tym, że ma kilkaset razy więcej stanów zapalnych w, w mózgu. Tak?
Mhm.
Taka jest różnica niż normalny człowiek. Więc skądś te stany zapalne się biorą? I to w zasadzie jest taka zasada poznawania. Zresztą byłam swego czasu w Austrii na wykładzie doktora Klingharta. To jest taki lekarz z dużym stażem, już emerytowany, Właśnie on jest takim, powiedzmy, wielkim autorytetem od oczyszczania organizmu. Kiedyś był pięć lat z rzędu lekarzem roku Stanów Zjednoczonych, potem jak przeszedł na emeryturę, zaczął mówić, jak to faktycznie wygląda. Nawet chciano go pozbawić praw do wykonywania zawodu, ale już emerytowi nie było to potrzebne. Dzisiaj ma parę klinik w dużych miastach na świecie, między innymi w Wiedniu, w Berlinie, gdzie zajmuje się oczyszczaniem. I dla mnie wtedy, to było już trochę lat temu, było zaskoczeniem, że on stanął na podium przed międzynarodową publicznością i wtedy już mówił otwarcie o smugach chemicznych, o częstotliwościach podwyższanych non-stop, jaki to ma wpływ. I on właśnie on wprost mówił, że to jest to, co powoduje choroby starcze. Wszystkie, łącznie z Alzheimerem, Parkinsonem, stwardnienie, stwardnienie rozsiane, tam może być jeszcze, może być jeszcze jedna przyczyna. Tak?
Mhm.
Więc ja byłam mu bardzo wdzięczna za ten wykład, bo tamtej pory, podpierając się jego autorytetem, mówiłam o tym też wprost. Gdybym taka, taka osoba, taki nikt mówił na wykładach o smugach chemicznych i że to zanieczyszcza organizm, to po prostu ludzie się na, na sali śmiali, tak?
Tak. No to jak z tego wychodzić?
Dokładnie.
Bo rozumiem, że te wszystkie choroby do jednego worka można zapakować.
Mhm. No, można, tam są pewne różnice, ale generalnie ma dużo cech wspólnych, jeżeli chodzi o postępowanie. Ja zajęłam się tymi chorobami, dlatego że w rodzinie pojawiło się dziecko, które miało takie problemy jeszcze wtedy nienazwane, jeszcze nie było słowa autyzm, trzeba było troszkę po omacku e, działać, szukać.
Szukać tak.
Więc najpierw był wyeliminowany gluten, były wyeliminowane produkty mleczne, zresztą alergik automatycznie też, bo wiadomo, że jak metale ciężkie w mózgu, my mamy drugi mózg tutaj w jelitach. Jelita u wszystkich autystyków są no, biedne, tak? Trzeba naprawdę ścisłą, ścisły sposób żywienia prowadzić, żeby te metale pousuwać i żeby te jelita, osłony enterocytowe na ściankach jelita cienkiego, żeby się naprawiły. I było przede wszystkim żywienie wprowadzone inne, tak? Czyli bez cukru, bez glutenu i bez kazeiny.
Mhm.
Gdzie masło na przykład nie zawiera laktozy, kazeiny, to jest tłuszcz. Im lepsze masło, im większa zawartość tłuszczu, czyli tam to osiemdziesiąt dwa do trzy procent minimum, tym, tym czystszy tłuszcz, który buduje nam na nowo układ nerwowy.
Buduje nam na nowo układ nerwowy, bo układ nerwowy to są tłuszcze, to jest woda i tłuszcz, tak na dobrą sprawę. Jeszcze za chwilkę powiem jeden element, bo ludzie się bardzo dziwią. Ja polecałam kiedyś, kiedy nie było jeszcze dobrych preparatów, żeby zaparzyć kawę, taką świeżo zmieloną i od razu zaparzoną pod ciśnieniem, bo ziarenka kawy zaraz po zmieleniu, one się w ciągu dwóch minut utleniają. I jeżeli w ciągu tych dwóch minut kawę zaparzymy pod ciśnieniem, czy to w ekspresie, który mieli parzy, czy zmielimy, damy do kawiarki, która pod ciśnieniem też tą kawę nam parzy, tam mamy naturalną kofeinę. A naturalna kofeina wpływa regeneracyjnie na układ nerwowy. E, wspiera niektóre funkcje wątroby, jeżeli się ją popije wodą. E, dobrze wpływa na budowę flory bakteryjnej naszej własnej.
A w tej gorącej wodzie ona się nie ginie? To tylko chodzi o utlenianie w powietrzu.
Nie. Chodzi o utlenianie w powietrzu, bo w, utleniają się, no tam są takie drobne ustroje. To jak się utlenią, to już ta kofeina jest syntetykiem, tak?
Mhm.
Już nie jest naturalna. I, i ludzie się dziwili, bali się, więc byłam zadowolona, jak pojawiły się preparaty, które mają tą naturalną, kofe- naturalną kofeinę z różnych źródeł w sobie, bo przy podawaniu tych preparatów e, zawsze uspokajam rodziców, żeby obserwowali. Nie będzie agresywności, nie będzie pobudzenia. Właśnie obserwują, że i w szkołach, czy w przedszkolach te dzieci się wyspokajają i budzi się, tworzy się koncentracja.
Mhm.
E, więc ta naturalna kofeina ma jak najbardziej dobry wpływ na dzieci, e, ale przy, też trzeba pamiętać, żeby nie było cukrów, żeby nie było węglowodanów, jak najmniej w takim żywieniu, no bo to jest substancja prozapalna, a my walczymy z tymi stanami zapalnymi. No i usuwanie metali ciężkich, tak?
Mhm.
Więc tutaj parę sposobów. Jest doktor Klinghardt, z czego się bardzo cieszyłam, akurat okazało się, że podobnych jak ja sposobów stosował, zwłaszcza tego jednego preparatu takiego minerałowego, który z jednej strony odżywia, z drugiej oczyszcza jelita z toksyn. Natomiast dzisiaj mamy takie krople też na bazie zeolitu, klinoptilolitu zrobione, zrobione, które się daje pod język i one pięknie, to ze Stanów Zjednoczonych są sprowadzane te kropelki, które pięknie właśnie wyrzucają z komórek nerwowych rtęć. Rtęć jest najtrudniejsza do usunięcia. Nawet trudniejsza niż aluminium, którego dzisiaj mamy za dużo wszędzie. Yy, tylko zawsze radzę, żeby skonsultować się z kimś, kto ma doświadczenie.
Mhm.
Bo rodzice na przykład nie wiedzą o tym, że jeżeli nie oczyszczą dziecku wcześniej jelit prawidłowym żywieniem, To takie metale ciężkie wyrzucane z komórek nerwowych spowodują wtórne zatrucie, jeżeli jelita między innymi nie będą przyjmowały tych metali, nie będą wyrzucały na zewnątrz z kałem.
Jeżeli nie będą przepustowe, nie?
Tak, oczywiście przepustowa, a z drugiej strony, z drugiej strony też trzeba jeść takie pochłaniacze tych metali ciężkich, tak? Czy, czyli czy to są, czy to jest produkt taki też na bazie tego samego zeolitu, ale po, po odpowiedniej obróbce on nie ma metali ciężkich w sobie i ma, uwalnia pierwiastki w postaci jonowej do krwiobiegu, a sam przyciąga wszystkie ładunki dodatnie, te, te toksyny, które nas zatruwają.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, bo już nieraz się spotkałam, że podawałam czy to taką chlorellę z łamanymi ściankami, która też ma zdolność wyrzucania metali ciężkich, nie aż tak dobrze jak ten preparat i to dużo dłużej trwa, ale też, ale też działa.
Myślę, że nazwę tego preparatu możemy powiedzieć, tego amerykańskiego.
To się nazywa ród. Po prostu.
Tak, tak jak korzeń.
Tak jak korzeń, tam są i krople, i, i kapsułki, które regenerują ten układ nerwowy.
Mhm.
E, ale na rynku polskim to jest trudne, to trzeba będzie jednak, żeby ktoś się zgłosił, pomożemy, tak?
No, w Stanach, a, a jakieś zastępcze coś, takie powiedzmy zbliżone do swojej mocy?
Drugiego takiego nie znam, ale może być na przykład chlorella z łamanymi ściankami, tak?
Mhm.
I to jest coś, co też pomaga w usuwaniu tych metali ciężkich, ale uwaga, bo przychodzili do mnie rodzice i nie zastosowali się do sposobu żywienia. Dziecko było karmione cały czas chlebem, makaronem, e, jakimiś nawet, może nawet nie słodkimi, ale solonymi paluszkami i tak dalej.
Tak.
To skleja jelita, tam jest jeszcze glifosat. I co się działo po podaniu tej chloreli? Ona po prostu <laughs> powodowała wydobycie tych metali ciężkich z komórek nerwowych, to wracało, wracało do krwiobiegu.
No. No, tak.
Wtórne zatrucie powodowało reakcje niechciane, bo te dzieci po prostu gorzej się czuły, tak? Więc, więc trzeba zadbać o to najpierw, żeby to się wydobywało z organizmu.
Czyli to, w-, to, to wtórne mogło być nawet w danym momencie chyba groźniejsze, bo to był taki nagły, y, nagłe uderzenie takie.
Mhm. Dlatego trzeba najpierw przygotować to dziecko do tego, żeby usuwać te metale. Najpierw z tkanek, żeby były usunięte z jelit, stworzyć takie warunki, żeby organizm sobie z tym poradził.
Y, no to, mm, czy są jakieś takie zwykłe, domowe, chłopskie, y, sposoby na to, żeby wspomóc, y, ludzi, y, no, cierpiących na te dolegliwości? Wiadomo, że się nie wyleczy, czy nie uzdrowi, ale można trochę...
Ale można pomóc. Można pomóc i to dotyczy, dotyczy zarówno dzieci e, autystycznych, czy z zaburzeniami neurologicznymi, czy e, takich, które miały okołoporodowe porażenie mózgowe, czy osób z Alzheimerem, Parkinsonem, zespołem chorób starczych, tak?
Mhm.
Za-, zanikiem pamięci, czy rucho-, ruchowości odpowiedniej, to zaczynamy od żywienia. Od żywienia, po prostu. Najlepsze są takie rosoły gotowane <laughs> na kościach szpikowych.
Mhm.
E, to się gotuje, to wrzuca się dużo tych kości, gotuje się dwadzieścia cztery godziny na małym gazie. E, można wrzucić wszystkie przyprawy, czosnek do tego i to się razem gotuje. Dlaczego? Dlatego, że kości takie mają bardzo dużo minerałów, pierwiastków. One się wygotowują i organizm ma jakby już te, te czynniki, ma płynny pokarm, który jest wchłaniany. Ssaki potrzebują około czterdziestu minerałów i pierwiastków, więc lepiej by było, żeby to było z dziczyzny, czy z, z jakiejś wołowiny, tak? Czy no nawet, nawet z wieprzowiny ludzie robią, pomimo że ja, ja tego nie, nie robię <laughs> absolutnie.
No też sztuczna pasza, G M O i tak dalej.
Tak, ale chodzi o tak, że tam mamy wszystkie kwasy tłuszczowe, jeszcze ten szpik, tak, ludzie sobie też to biorą i to później można zawekować w słoiku.
Samą tą wodę, tak?
Samą tą wodę, ten rosół taki, który z tego powstaje, z tym szpikiem i dodawać do każdej zupy, każdego sosu. Tych słoików parę sobie trzymać, powiedzmy tak dwa do czterech tygodni, one zachowują wszystkie właściwości. I to jest co? To jest płynny pokarm, który nawet przy zaśmieconym jelicie dociera w odpowiedni sposób do organizmu i daje nam i kwasy tłuszczowe, i aminokwasy, i trochę tych minerałów, witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, więc jest to korzystne, ale warto w takim przypadku zminimalizować absolutnie spożycie produktów zbożowych, zwłaszcza tych z glifosatem.
Mhm.
I może nie nagle, bo, tego, bo to jest tak jakby komuś coś odebrać. Nawyk trzeba wybudować, zmniejszać ilość i na przykład najpierw codziennie, ale mniej, potem co drugi dzień i jeżeli już ktoś musi jeść chleb, to najlepiej, żeby ten chleb, jeżeli ktoś ma możliwość oczywiście, zrobić z płaskurki, z samoprzy takich zdrowych zbóż, nie sypanych glifosatem, ukroić kromeczkę i zrobić z tego grzankę chrupką.
Mhm.
Nawet jak nie mamy możliwości, kupimy zwykły chleb, to w postaci grzanek, w postaci grzanki będzie lepiej to działało, dlatego że gluten przypalony, taki już chrupki, nie ma takiego mocnego działania na organizm. Oczywiście glifosatu nam to nie zniweluje, ale będzie, będzie delikatniejsze dla układu pokarmowego.
Mhm.
I tak powoli, powoli odzwyczajać, a w to miejsce wstawić różnego rodzaju sałatki jarzynowe, mogą być chipsy z warzyw. Bardzo fajnie robi się takie własne, może się ro-, można robić z buraka, z marchwi, z selera, z pietruszki, z zielonych nawet roślin, jak z jarmużu, to się smaruje troszeczkę oliwą, czy olejem kokosowym, czy masłem klarowanym do piekarnika, posypujemy przyprawami.
Takie własne, własne.
To jest smaczna przekąska dzieci autystyczne, które mają problem z żywieniem, je trzeba przestawiać powolutku. One, one się przestawiają na, na takie rzeczy. Jak ktoś, jak dziecko na przykład nie chce się odzwyczaić od ziemniaka, tak, czy od jednego rodzaju zupy, no to dodajemy do tej zupy powolutku, powolutku, stopniowo, żółtko roztrzepane, jedno, drugie, trzecie, żeby te kwasy tłuszczowe były, masła dużo, tak.
Tak.
Do ziemnia, ziemniaki powolutku, no, staramy się tak, żeby przemycać marchewkę, pietruszkę, rozdusić. Oczywiście stopniowo dodaje się coraz więcej, coraz więcej, bo smaki się, kubki smakowe się przyzwyczajają i potem nawet jak te ziemniaki mają kolor e, marchewkowo-zielony, na przykład od, od jarmużu czy od brokułów, to tak czy inaczej no, dziecko to akceptuje, bo to jest rozłożone w czasie i takie, takie sposoby są <laughs> naprawdę tutaj skuteczne, tak?
Mhm. No, doktor Ewa Bednarczyk-Witoszek, z którą też tam parę lat temu nagrywaliśmy, to ona propaguje taką swoją opracowaną dietę, tak zwaną D D, D D P, dieta dobrych produktów.
Mhm.
I dla większości pacjentów, z tego co ja rozumiem, może jest inaczej, to ona proponuje zmianę diety poprzez eliminację pieczywa co drugi dzień, żeby na początku człowiek w ten sposób się przyzwyczajał.
Też można.
No i wtedy, jeśli powiedzmy rodzice są właśnie z takim dzieckiem, widzą po jakimś czasie zmiany, no to sami już eliminują właśnie tą pszenicę z pożywienia.
Ja myślę, że najważniejsze jest to, co się dzieje w głowie rodzica.
Tak.
Jeżeli mama jest zdeterminowana, zrozumiała i chce, to ona znajdzie swoją drogę, żeby dotrzeć do dziecka. Najtrudniej jest tym rodzicom, którzy, ale przecież on nie będzie chciał, ale on tamtego nie, ale nie zje tego, na pewno nie zje, tak? Takie podejście po prostu utrudnia wprowadzenie zmian. Bo dziecku trzeba dużo tłumaczyć. On nawet jeżeli wydaje się, że nie rozumie, że nie słucha, do niego to trafia. A przekonanie mamy płynące z serca będzie działało na dziecko, tutaj nie ma dwóch zdań.
Mhm. Tak. Przekona dziecko.
Z osobami starszymi jest dokładnie tak samo. Nie dlatego, że dzieci gnieją, ale że, dlatego, że tak samo potrzebują miłości, opieki. Jeżeli im się tłumaczy, to jest lepsze dla ciebie, robię to z serca, z miłości, to ci pomoże. Zobaczysz, tego jeszcze nie robiłeś w życiu, więc, więc zróbmy próbę, tak?
Mhm.
To naprawdę działa. A to jest podstawa, zmiana sposobów żywienia, tego żywienia, które doprowadziło do takiego stanu, tak? Czy, czy no, no nie, nie zawsze żywienia, ale my jemy tyle substancji toksycznych, że to, no, że to się w głowie nie mieści, że, że ten organizm jeszcze sobie z tym radzi.
A czy badałaś, bo często mówisz o tym maśle, czy badałaś swoimi urządzeniami różne rodzaje tych tłuszczów dobrych, naturalnych? Jaka jest między nimi różnica w przyswajalności, we wpływie na organizm? Tak jak powiedzmy masło, czy taki super olej, olej z oliwek, czy jakieś inne oliwy, tłuszcze zwierzęce, roślinne, jak to się ma do siebie?
Generalnie to zależy od organizmu, bo jeżeli wrzucimy sobie, mamy, dysponujemy urządzeniem, które pokaże alergie i nietolerancje pokarmowe, to się okazuje, że to masło, które dla większości jest dobre, komuś będzie szkodziło. Bardzo indywidualna sprawa. Często robię też tak, że mówię osobom, żeby przygotowały próbeczki różnych pokarmów, bo uważam, że urządzenie też ma pewne częstotliwości zakodowane. My bazujemy na tym takim ogólnym skanie, tak, który pokazuje nam nietolerancję, alergię.
Mhm.
A ten konkretny, która ta osoba je, jak mi przyniesie w woreczku, ja to wrzucę na aparat Wola, to się dzieje błyskawicznie, raz, dwa, trzy, to od razu widać dobre, niedobre, neutralne i co z tym robić, tak? I, i wtedy na przykład ktoś mi przyniósł siedem, osiem rodzajów płatków owsianych.
No.
Sprawdzałam temu dziecku i wychodziło, wszystkie wyszły źle, tylko jedno wyszło dobrze. Dlaczego?
Mhm.
Nie wiem dlaczego. No, tyle lat pracuję z tym takim najprostszym aparatem Wola, bardzo szybko, łatwo się z tym...
To, to powiedz, na czym to polega to, to ten aparat, bo, bo nie słyszałem tej nazwy.
E, aparat Wola?
Tak.
Generalnie dużo prowadzi się i terapii, i badań, badań diagnostycznych. Akurat e, kiedyś robiłam badania takim aparatem Salvia, to się nazywa. Takie proste urządzenie na bazie e, częstotliwości Wola się mówi. Czyli Wol to był ten doktor, który jako, jako pierwszy wprowadził urządzenia do badania poprzez częstotliwości drgań.
Mhm.
Tak? Każdy organ w organizmie, patogen ma swoją częstotliwość drgań i mamy jakąś pamięć, wiemy, jakie to są drgania i poprzez porównanie, poprzez częstotliwości, które przechodzą przez organizm, widzimy, czy rezonuje z tym drganiem, czy nie.
Mhm. Czyli podobnie jak Hulda Clark też.
Bardzo podobnie, podobnie jest, bo to są te same częstotliwości. I teraz, jeżeli ja do tego urządzenia wrzucę jakiś pokarm, jakiś lek, jakiś kosmetyk, jakiś, nie wiem, suplement diety, tak?
Mhm. Tak.
I sprawdzę na konkretnej osobie, to od razu, od razu mam odpowiedź. Albo tak, albo nie, albo nie wiadomo, nie wiadomo, czy jak potrzebne, to trzeba, jak, jak niepotrzebne, to niekoniecznie, albo w pierwszej kolejności do wyeliminowania.
Mhm.
I to się fajnie sprawdza w praktyce.
Y, tak, jeszcze nazwisko Alexis Carrel. Y, chciałaś coś na ten temat?
Tak mówiłam wcześniej, Alexis Carrel to był ten Doktor, który właśnie badał komórki kurczaka na tych płytkach Periego i udowodnił, że komórka może być prawie że nieśmiertelna, pod warunkiem, że ma wszystko to, co przewidziała natura, żeby prawidłowo funkcjonowała, czyli czyste płyny, czystą wodę, tlen, minerały, pierwiastki wszystkie.
Mhm.
I doktor, doktor Karel, tak. Natomiast ja mówiłam o doktoru Karelu przy okazji właśnie zwierząt, bo my wiemy o tym, że na taki kurczak na przykład do funkcjonowania potrzebuje dwudziestu paru pierwiastków, a taki ssak potrzebuje około czterdziestu albo nawet powyżej czterdziestu.
Mhm.
Dlatego jak mi ktoś mówi, że je tylko mięso kurczaka, ja mówię, dlaczego? Już, już nie daj Boże kupowane w centrum handlowym, to nie jest kurczak, to jest trucizna, to jest po prostu trucizna i jakie wartości poza paroma aminokwasami, co on ma dostarczyć dla organizmu, tak?
Mhm. Tak, i teraz to w kontekście do tych chorób układu nerwowego.
Tak, bo nie wyobrażam sobie regeneracji układu nerwowego bez podania dobrych tłuszczów. Krótkowiązaniowe tłuszcze są te, które najszybciej regenerują. I tak, i teraz łatwo można zauważyć, bo większość dzieci autystycznych bierze masło do ręki i do buzi. Bierze kawałek boczku, smalec, nie, smalec na przykład. Uwielbiają smalec te dzieci, uwielbiają e, słoninę. Weźmie słoninę taką soloną czy wędzoną i jako przekąskę one to uwielbiają. I ja bym chciała tak zwrócić się do rodziców, żeby im tego nie bronili, bo te dzieci dobrze czują, czego chcą.
Mhm.
Najgorsze w żywieniu i to samo u osób starszych, bo to, to że cholesterol, to wiemy, że to nie jest prawda, co nam wmówiły reklamy i przemysł tłuszczowy.
Tak.
Im więcej tłuszczu jemy, tym niższy cholesterol jest, i, a mamy prawo z wiekiem mieć go coraz więcej i wtedy dłużej żyjemy, ale to jest kolejny temat. Natomiast nie brońmy tego. Odstawmy węglowodany, odstawmy zboża, a dajmy te tłuszcze. Tłuszcze dają około trzystu razy więcej cząsteczek A T P niż węglowodany, czyli tej energii mitochondrialnej. Jak wypiję rano e, szklankę kawy, tak suto mm, okraszonej masłem, na przykład trzy czubate łyżeczki masła, to później do pory obiadowej już się nie chce jeść. Jest energia, jest siła. Organizm dobrze funkcjonuje, bo nie jest obciążony trawieniem, a energia jest i siła jest. Tak samo możemy robić właśnie u takich osób.
Mhm.
To jest smaczne, to jest pożywne, a ten chleb po prostu usuwać, usuwać, tak samo makarony, no od czasu do czasu coś, ale takiego na przykład z brązowego ryżu jeszcze, jeszcze, jeszcze gdzieś tam to się sprawdza.
Jasne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Dziękuję.